Ty i ja idziemy razem na lumpy. Chodźcie. Dzisiaj nasz lumpeksowy wtorek spędzimy troszkę inaczej niż zwykle, bo nie zabieram Was, jak zwykle, do mojego ulubionego lumpeksu, do którego chodzimy co wtorek, tylko idziemy do całkowicie innego, nowego lumpa. A co jest najlepsze i uważam, że mega sztos, bo ja nigdy w życiu w tym lumpeksie nie byłam. I w ogóle wiem tylko tyle, że mają dzisiaj nową dostawę. To co? Idziemy!
Powiem Wam, że byłam trochę zdziwiona, bo przyszłam do tego lumpeksu, patrzę, a tam w ogóle nie było ludzi.
Dzi.
Byłam tam może z godzinę, a przewinęły się może jakieś dwie, trzy osoby.
I
Niby była nowa dostawa, ale ten towar był nijaki, serio. Ale wiecie, jak to jest z lumpeksami. Nie chcę też oceniać, bo może to po prostu był taki dzień. I mam tu wiele lumpiar, więc każda mnie zrozumie, że takie dni po prostu są, że czasami ciężko jest coś nam znaleźć i to jest serio normalne.
dzień. Ja nie.
Nienawidzę gadać o minusach, no ale muszę. Słuchajcie, tam była tylko jedna przymierzalnia i to centralnie przy kasie, przy pani sprzedającej.
No.
No powiem Wam, byłam trochę skrępowana, jeszcze ta zasłonka prześwitywała.
Ale
Jeśli chodzi o tą czerwoną koszulę, to bardzo mi się podobała, była taka vintage, ale niestety za duża, widać po rękawach. Jeśli chodzi o tą bluzę, no to ten kolor teraz jest mega modny.
no.
Podobało mi się to, że miała misia w środku, ale ja jednak wolę takie bluzy oversize. Ten sweter miał serio bardzo ładny kolor, spodobał mi się ten splot, no ale jak widzicie, trochę jest słaby. Ten sweterek super. Był on ogólnie z ganta, z wełny i miał przepiękny kolor, ale czułam, że był troszeczkę lekko sfilcowany.
Ber. Tego
Tego typu topy jak ten czarny bardzo mi się teraz podobają i planuję sobie taki kupić do ćwiczeń, ale jednak ten kolor mi nie odpowiadał, a ten t-shirt mega sztos.
teraz.
Teraz takie oversize'owe t-shirty z paskami, z długimi rękawami są mega modne.
A
Tą bluzę wzięłam sobie do przymierzenia z ciekawości i była całkiem spoko. A wy co uważacie?
no i co, jesteśmy po naszych nowych lumpach. Dajcie mi koniecznie znać w komentarzach, czy Wy lubicie chodzić do nowych lumpeksów, czy jednak jesteście przyzwyczajeni do jednego, maksymalnie dwóch miejsc i tylko tam chodzicie. Bo ja Wam powiem szczerze, że ja jednak jestem taka, że się przywiązuję do tych miejsc, ale z Wami całkiem raźniej <laughs> zwiedzać.